Stop. Właśnie teraz masz przed sobą sekret, który może zmienić wszystko, co do tej pory wiedziałeś o życiu. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórym ludziom wszystko przychodzi łatwo, a inni ciągle walczą? Czy czujesz czasami, że rzeczywistość działa przeciwko tobie, jakbyś był uwięziony w niewidzialnej pułapce? Pozwól, że zdradzę ci tajemnicę, którą znają tylko nieliczni, prawdziwi hakerzy rzeczywistości. Prawda jest taka, żyjesz w Matrixie, w rzeczywistości, którą kontrolują programy, przekonania, myśli, emocje narzucane ci od dzieciństwa przez innych ludzi, system, media, religię, edukację. Przez całe życie programują cię, byś myślał, że jesteś słaby, niewystarczający, zależny od świata zewnętrznego. Ale to nie jest prawda. To iluzja, która ma trzymać cię w ciągłym lęku, braku i zwątpieniu. Posłuchaj teraz uważnie, bo oto otrzymujesz prawdziwą zakazaną wiedzę. Wewnątrz ciebie, w samym centrum twojej istoty, znajduje się coś, czego Matrix panicznie się boi. To esencja, twój prawdziwy, pierwotny stan świadomości, twoja moc, która istniała zanim jeszcze pojawił się cały ten fałszywy świat wokół ciebie. Esencja jest wolna, niezależna, nieskończona i jest kluczem do hakowania rzeczywistości, w której żyjesz. Jak więc obudzić esencję i zostać prawdziwym hakerem swojego życia? Już teraz dostaniesz niezwykle prostą, a jednocześnie niesamowicie skuteczną praktykę. Coś, co Matrix będzie próbował ci zabrać. Coś, co system wolałby, żebyś nigdy nie poznał. Codzienna praktyka hakowania rzeczywistości. jeden. Gdy tylko rano otworzysz oczy, nie rób niczego innego. Zatrzymaj się. Weź świadomy oddech i skup uwagę w swoim wnętrzu, w samym środku klatki piersiowej. Wyobraź sobie, że tam znajduje się jasny punkt, twoja esencja. Dwa. Powiedz w myślach lub na głos. Jestem wolną i niezależną esencją. Nie jestem tym ciałem, nie jestem moimi myślami, nie jestem emocjami. Jestem czymś o wiele potężniejszym, czystą świadomością, która tworzy tę rzeczywistość. Trzy. Poczuj, jak to się rozszerza, rośnie i ogarnia całe twoje ciało, całą przestrzeń wokół ciebie. Pozwól sobie na to uczucie mocy, ekscytacji i świadomości, że właśnie teraz odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem. Cztery. Powiedz zdecydowanie. Dzisiaj nie pozwalam Matrixowi mnie programować. Dziś to ja tworzę swoją rzeczywistość. Żaden lęk,